Dzień dobry, nazywam się Sobczyk Artur, a ten film ma na celu zobrazowanie procesu przyjęcia towaru na magazyn, które będzie nieawizowane, a pozycje będą dodawane poprzez skanowanie kodów paskowych. Do rozpoczęcia takiego procesu należy przejść do kartoteki Przyjmij, nacisnąć plus. W ten sposób tworzę nowy dokument magazynowy. Wybieram kontrahenta, następnie przechodzę do pozycji i aby dodać pozycję, są dwie możliwości. Albo przy pomocy skanera, wskazując kody paskowe danych towarów, albo poprzez kartotekę. Na potrzeby tego nagrania przygotowałem przykładowe kody paskowe. Te dwa kartony będą mi służyć jako wzór towaru. Przechodzę do opcji skanera, skanuję jeden z kodów i podaję ilość. Po dodaniu tych pozycji należy wygenerować dla nich etykiety, a następnie je zeskanować. Aby to zrobić, na skanerze należy wybrać opcję i przycisk drukuj. Z tego poziomu mogę zdefiniować etykiety dla tych towarów z kodami QR. Mogą to być etykiety indywidualne, zbiorcze lub też półzbiorcze. Jako że tutaj mam sytuację, w których towarów jest po jednej sztuce na pozycji, pozostawiam indywidualne. Wybieram opcję potwierdź. Gdy już wydrukowałem etykiety, należy teraz okleić taki towar. Następnie przechodzę już do skanowania właściwego, czyli rozpoczynam od zeskanowania kodu QR, a następnie lokalizacji, gdzie towar umieszczam. Po zeskanowaniu wszystkich pozycji otrzymuję komunikat, że nie mam już co skanować, skaner zostaje automatycznie zamknięty. Widzę wszystko, że się świeci na zielono, co sugeruje, że powinienem zakończyć pracę, że mogę zakończyć pracę nad tym dokumentem. Zostało mi go potwierdzić.